Tłuszcz to nośnik smaku, towarzyszy nam od zawsze. Ale czy nie sięgamy po niego zbyt chętnie? Jak wybierać te dobre tłuszcze, a unikać tych złych? Na to pytanie poszukamy odpowiedzi u pana profesora Dariusza Włodarka, lekarza dietetyka. Panie profesorze, czy tłuszcze są dobre?
Generalnie tłuszcze powinny być w diecie, bo czasami jest takie błędne przekonanie, że powinniśmy tych tłuszczów jak najbardziej unikać. Nie powinniśmy oczywiście mieć za dużo tłuszczów, ale one są nam potrzebne.
Panie profesorze, a jakie w ogóle są rodzaje tłuszczów?
Tłuszcze możemy podzielić na dwie grupy zasadniczo. Tłuszcze pochodzenia zwierzęcego i tłuszcze pochodzenia roślinnego. To jest źródło, z których one pochodzą, ale tłuszcze też dzielimy ze względu na to, jakie zawierają kwasy tłuszczowe. I kwasy tłuszczowe dzielimy na nasycone kwasy tłuszczowe i nienasycone kwasy tłuszczowe. Skład tłuszczu decyduje o jego wpływie na zdrowie. I generalnie korzystnie na nasze zdrowie wpływają nienasycone kwasy tłuszczowe. I natomiast e, nasycone kwasy tłuszczowe powinny być jak najbardziej ograniczane w naszej diecie, tak żeby uzyskać minimalną ich możliwą ilość. Jeżeli chodzi o źródła pokarmowe tych kwasów tłuszczowych poszczególnych, to nienasycone kwasy tłuszczowe znajdują się w znacznej ilości w takich produktach jak oliwa z oliwek, olej słonecznikowy, olej rzepakowy, również znajdują się w orzechach w sporych ilościach, ale również ryby dostarczają kwasów tłuszczowych omega trzy, które są bardzo potrzebne naszemu organizmowi. Natomiast jeżeli chodzi o kwasy tłuszczowe nasycone, które produkty dostarczają ich większej ilości, to są przeważnie produkty pochodzenia zwierzęcego, więc masło ma sporą ilość nasyconych kwasów tłuszczowych, smalec ma też sporą ilość nasyconych kwasów tłuszczowych, ale również te nasycone kwasy tłuszczowe i tłuszcze mogą być ukryte w produktach, my ich nie widzimy. I na przykład słodycze czasami mogą zawierać bardzo duże ilości tłuszczu, w tym znaczną ilość tłuszczów nasyconych, jak również wędliny czy różnego rodzaju produkty pochodzenia zwierzęcego, różnego rodzaju kiełbasy, parówki, sery. To są produkty, które mogą zawierać znaczne ilości tłuszczu i ten tłuszcz, ponieważ są to produkty pochodzenia zwierzęcego, będzie zawierał znaczne ilości właśnie tych nasyconych kwasów tłuszczowych, które warto w diecie eliminować.
A jak świadomie wybierać mięso?
Akurat to jest bardzo proste. Jeżeli chcemy mieć mięso, które ma małą zawartość tłuszczu, to trzeba popatrzeć, ile tego tłuszczu jest. Więc bierzemy opakowanie i patrzymy, ile tłuszczu znajduje się w produkcie. I to jest najprostszy sposób wyboru mięsa. Wybieramy chude mięsa, dlatego że wszystkie mięsa zawierają tłuszcze zwierzęce, czyli tłuszcze zawierające nasycone kwasy tłuszczowe.
Więc co jest lepsze, wieprzowina czy wołowina, kurczak czy indyk?
Ja bym nie rozdzielał tego, że któreś jest lepsze. Patrzymy po prostu na zawartość tłuszczu, bo obecnie zarówno w wołowinie, jak i w wieprzowinie zawartość tłuszczu może być bardzo mała.
Więc warto jeść parówki, sery, ryby. Jakie wybrać?
Nasza dieta powinna być jak najbardziej urozmaicona. Podstawą diety zawsze powinny być warzywa i owoce i produkty zbożowe. Najlepiej jak najmniej przetworzone. Ale jeżeli chodzi o sery, o inne produkty pochodzenia zwierzęcego, to one powinny być i mogą być w naszej diecie, ale ze względu na to, że są tłuste, to serów nie będziemy jedli dużo, tylko będziemy je jedli z umiarem.
A tłuszcze trans czym są?
Tłuszcze trans mogą powstawać podczas tych procesów utwardzania olejów roślinnych. Te tłuszcze w składzie są tłuszczami nienasyconymi, bo one z nich powstają, ale mają nieprawidłową strukturę. I ta nieprawidłowa struktura naśladuje trochę nasycone kwasy tłuszczowe. A co się okazuje? Że te izomery trans są nawet bardziej szkodliwe dla naszego organizmu niż nasycone kwasy tłuszczowe. Zwiąże się to z znacznie większym ryzykiem wystąpienia schorzeń układu krążenia.
E, czyli, e, panie profesorze, podsumowując, te nienasycone są dla nas bardzo dobre, a te nasycone lepiej unikać. Czyli jakich produktów trzeba unikać, żeby raptem nie kupić i nie zjeść złych dla nas kwasów trans?
Ponieważ nie mamy takiej informacji dotyczącej izomerów trans w produkcie, to możemy popatrzeć, czy w produkcie znajduje się jakiś olej roślinny częściowo uwodorniony. Jeżeli tak, to znaczy, że został ten olej roślinny poddany procesowi technologicznemu, w którym mógł powstać izomer trans. Dlatego musimy popatrzeć, jeżeli jest uwodorniony tłuszcz, to znaczy, że jest ryzyko zawartości w produkcie izomerów trans.
I wtedy tych produktów nie kupujemy.
Nie kupujemy, albo przynajmniej je stanowczo ograniczamy w diecie.
Na czym w takim razie najlepiej smażyć, a co dodawać do sałatek?
Wybór jest dość prosty. Jeżeli tłuszcz jest stały w temperaturze pokojowej, możemy wykorzystać go do smażenia. Jeżeli jest płynny w temperaturze pokojowej, możemy ewentualnie go stosować do krótkiego smażenia, ale powinniśmy raczej stosować go do surówek, do sałatek. I na przykład tłuszczem, który nadaje się do smażenia, bo wytrzymuje wysoką temperaturę, jest smalec, ale również masło klarowane.
Natomiast jeżeli chodzi o oleje, to trzeba wybierać do smażenia olej rzepakowy albo oliwę z oliwek, ale nie extra virgin, tylko taką już e, oczyszczoną, e, żeby wytrzymały one wyższą temperaturę. Natomiast powinniśmy unikać wyboru tłuszczów do smażenia takich jak olej słonecznikowy, olej z pestek winogron, które w wyniku działania wysokiej temperatury mogą się po prostu e, utleniać, spalać i będzie dochodziło do e, niekorzystnego wpływu na zdrowie.
A modny ostatnio olej lniany?
Olej lniany nie nadaje się absolutnie do smażenia. On powinien być spożywany tylko w postaci surowej i jeszcze musimy o czymś pamiętać, że olej ten jest nietrwały podczas przechowywania. On się szybko utlenia, więc musi być wykorzystany szybko po wyprodukowaniu.
Co w takim razie najlepiej wybrać do smażenia? Kurczaka, schabowego, jajecznicy i oczywiście ryby.
Ponieważ e, smażenie jajka trwa krótko, możemy spokojnie wybrać masło. E, jeżeli będziemy chcieli smażyć dłużej, czyli tak na przykład jak kotlet schabowy, to możemy wybrać smalec. Ale możemy też połączyć smalec z olejem na przykład rzepakowym i też będziemy mogli trochę dłużej smażyć, czyli filet z kurczaka na przykład może być na takiej mieszance usmażony.
Niektórzy uwielbiają słodycze. Czy tam dużo jest tych tłuszczy?
W niektórych produktach może być bardzo dużo. Większość batonów różnego rodzaju ma zawartość około trzydzieści procent w objętości to są tłuszcze. Natomiast czekolady są dobrym przykładem produktu, który zawiera dużą ilość tłuszczu, ale też musimy patrzeć, czy jest to rzeczywiście czekolada, czy jest to produkt, który zawiera również tłuszcze dodane roślinne w postaci chociażby oleju palmowego czy innych tłuszczów utwardzanych roślinnych. Natomiast co ciekawe, e, słodycze mogą zawierać aż taką ilość tłuszczu, a nawet większą niż sery, które wiadomo, że są produktami w większości tłustymi.
A jeśli chodzi o czekolady, jak znaleźć czekoladę? Bo tutaj można przeczytać nawet wyrób czekoladopodobny. Czy to trzeba jeść?
Musimy popatrzeć na skład. Jeżeli mm, patrzymy na skład i widzimy, że tu jest na przykład cukier, miazga kakaowa, tłuszcz kakaowy, pistacje i tak dalej, już dodatki w małej ilości, to tutaj mamy wszystko, z, cały tłuszcz pochodzący z kakao. Natomiast jak patrzymy na ten wyrób, to widzimy, że w kolejności jest cukier, ale drugim składnikiem jest tłuszcz palmowy, czyli to nie jest czekolada, a potem dopiero jest kakao. Więc jeżeli mamy dodatek tłuszczu roślinnego, jakiegokolwiek, do wyrobu czekoladowego, to to już nie jest w czystej formie ten wyrób czekoladowy.
A co z serami? Jak wybrać ten dobry?
Jeżeli chodzi o sery, to po-, trzeba popatrzeć na opakowanie. Jeżeli jest napisane wyraźnie ser, to to jest ser.
A jeżeli tej nazwy na opakowaniu nie mamy, to czasami może być to wyrób, i najczęściej tak jest, który przypomina ser.
A jeśli chodzi o takie serki topione, to czy w ogóle warto je jeść?
W takich serkach znajduje się bardzo duża zawartość tłuszczu, bo w tym na przykład jest około trzydzieści procent tego tłuszczu, natomiast w tym podobnie około trzydzieści procent, z czego ponad połowę stanowią nasycone kwasy tłuszczowe. Warto pamiętać o tym, że na opakowaniu znajduje się taka ramka zawsze z wartością odżywczą i w tej ramce muszą znaleźć się takie informacje jak wartość energetyczna stu gramów produktu, następnie ilość tłuszczu ogółem i ilość nasyconych kwasów tłuszczowych. Też znajdują się tu informacje dotyczące węglowodanów, cukrów, jak również białka i soli. Więc warto poczytać i zobaczyć, ile tak naprawdę poszczególnych składników znajduje się w stu gramach produktu.
Ale wiadomo, że są różne sery i jeśli znajdziemy ten ser prawdziwy, czyli zrobiony z mleka, to im więcej tłuszczy, tym lepiej, czy na odwrót?
To trudne pytanie, dlatego że różne gatunki sera mają różną zawartość tłuszczu. I na przykład sery białe są produktami, które przeważnie zawierają około dziesięć procent tłuszczu, ale mogą mniej. Na przykład już sery podpuszczkowe będą zawierały około dwudziestu paru, trzydziestu procent tłuszczu, a na przykład sery długo dojrzewające, ze względu na bardzo małą zawartość wody w tym produkcie, będą tego tłuszczu mogły zawierać nawet ponad trzydzieści procent, ale czasami lepiej wziąć kawałek dobrego sera, długo dojrzewającego, niż przypadkowy wyrób, który będzie ser przypominał.
Co z tych produktów najlepiej dać dziecku? Na przykład kiedy włączamy sery, nabiał.
Jeżeli chodzi o małe dzieci do pierwszego roku życia, to pod koniec pierwszego roku życia włączamy im białe sery. Natomiast jeżeli chodzi o sery żółte, to raczej włączamy to po drugim roku życia. To wynika z tego, że te sery podpuszczkowe są ciężkostrawne i między innymi dlatego odsuwane jest to w czasie. I też powinniśmy pamiętać, że sery żółte, które nam bardzo smakują, nie powinny być podawane w bardzo dużych ilościach, dlatego że mimo wszystko ze względu na zawartość tłuszczu dostarczają znaczne ilości kalorii, a nie należy też zapominać o tym, że w serach jest dużo soli.
Więc wszystko jest dobre, ale z umiarem.
Absolutnie tak.
Czym się różni masło od margaryny? Jak kupić to najlepsze masło albo dobrą margarynę?
Jeżeli chcemy kupić masło, To musimy popatrzeć na opakowanie. Jeżeli na opakowaniu napisane jest masło, to jest to na pewno masło. Nie ma innej możliwości, to jest chronione prawnie. Natomiast jeżeli mamy produkt, który nazywa się w sposób zbliżony, to musimy też popatrzeć i zobaczyć, co się znajduje w składzie. I tutaj na przykład poza masłem, którego jest zaledwie siedem procent, znajduje się olej roślinny, palmowy, rzepakowy, słonecznikowy i oleje te są częściowo uwodornione, to znaczy olej roślinny płynny został poddany procesowi technologicznemu uwodorniania, czyli zmiany charakteru kwasów tłuszczowych na większą ilość nasyconych kwasów tłuszczowych. I dzięki temu uzyskujemy stałą konsystencję w temperaturze pokojowej. Bo jeżeli popatrzymy na olej w temperaturze pokojowej, to on jest płynny. Natomiast margaryny są produktami, które mają utrzymać stałą konsystencję w temperaturze pokojowej. A to jest możliwe, jeżeli zawartość nasyconych kwasów tłuszczowych zostanie w nich zwiększona. I właśnie w ten sposób, poprzez utwardzanie, czyli poddanie procesowi technologicznemu, uzyskujemy produkt, który jest stały w temperaturze pokojowej.
Więc poproszę o pięć, pięć konkretnych porad i wskazówek dla konsumentów. Jak wybierać tłuszcze dobrze.
Jak mamy do czynienia z tłuszczami widocznymi, że wiemy, że to jest tłuszcz, to wybieramy raczej tłuszcze pochodzenia roślinnego, tłuszcze płynne. Jeżeli mamy natomiast produkty, w których tłuszcz jest okryty i nie wiemy, co w nich się co tak naprawdę znajduje się w tym produkcie, to należy wziąć opakowanie i popatrzeć. Jeżeli mamy produkt e, taki jak sery, to wtedy patrzymy, że w nim jest duża zawartość tłuszczu, więc one powinny stanowić element diety, a nie należy tego jeść bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o wędliny, również patrzymy, bo zobaczymy, ile tych tłuszczów rzeczywiście w danej wędlinie jest i możemy znaleźć podobne wędliny, w których jedna będzie zawierała dużą ilość tłuszczu, a druga znacznie mniejszą i wybierzemy tą mniejszą ilość tłuszczu. To samo jeżeli chodzi o różnego rodzaju słodycze. Też popatrzeć na opakowanie i zobaczyć, ile jest tłuszczu w stu gramach danego wyrobu i wybierać te, które mają mniejszą ilość. Ale przeważnie słodycze mają sporą ilość tłuszczu, więc powinny stanowić tylko mały element naszej diety. Podstawą naszej diety zawsze powinny być, powtarzam, warzywa, owoce, produkty zbożowe nieprzetworzone najlepiej, a produkty mięsne, nabiałowe powinny być elementem dodatkowym.
Więc wybierajmy świadomie i czytajmy etykiety.
Czytajmy etykiety.